Przybywam tutaj w imieniu senator Lei Organy. Czy mogę przemówić?
Ależ oczywiście.
Dziękuję. Dostojna senator Organa dowiedziała się o tej mm, niefortunnej sytuacji i chciałaby przedstawić tę oto transkrypcję danych, która jak mniema pozwoli wyjaśnić sprawę.
Wnoszę sprzeciw. To jest niedopuszczalne.
Dziękuję. Hm. A zatem chciałem powiedzieć, że ta transkrypcja udowadnia, że senator Organa osobiście zatwierdziła misję zwiadowczą generał Syndullina Sitos. Zaznaczam, że nie miała wtedy świadomości, że senator Ziono zwołał głosowanie w tej sprawie. Bez niej.
To jakiś absurd. W takiej kwestii nie przyjmiemy zeznań od pospolitego droida.